Cringe'owa ekipa totalnych pojebów.
Przystojniak ma rację.
Wojtix, dlaczego znowu to robisz?
Znowu. Znowu. Znowu.
Naprawdę znowu?
Znowu!
Wojtix!
Znowu jakim cudem?
Wojtek!
Znowu!
Przestań w końcu puszczać te płyty!
Wojtix!
Koniec!
Znowu puszczasz te płyty.
Kolejny odcinek, a ty znowu to samo. Niczego się nie uczysz.
Ej, widzowie, widzowie,
Dobra, ale nareszcie jest ten dzień!
I gdzie się podziała twoja plazma? Sprzedałeś ją?
Nareszcie jest ten
widzowie,
Czy schowałeś?
dzień!
Dobra, wszyscy wiem, że schowałeś, oki.
widzowie,
Nareszcie jest ten dzień!
Idziemy! Ale jaki dzień?
widzowie! Dziś są wybory!
Dzisiaj są wybory prezydenckie, na którym startuje Wojtek i Gniazdko.
Hej, ej, ej, widzowie, typie, widzowie, weź.
Dobra, cześć. A, witajcie widzowie. Nie wiem, czy pamiętacie, ale ostatnio jakby złamaliśmy sobie wszystko. Znaczy ja i Wojtix.
Ale ja im pomogłem!
No a Kalucz, chirurg nam pomógł, no i zlepił nam kości
Ej, już jest dzień!
Ej, już jest dzień!
klejem.
Raz, Wojtek!
Nie, no i teraz są wybory i Wojtix kandyduje i idziemy go wspierać albo nie wspierać.
Wojtek, szybko, raz, idziemy!
To zależy od nas.
O! Chłopaki, raz, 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 raz.
No i szybko.
Dobra, idziemy!
A trzeba łóżka schować, bo
Dobra, szybko.
Idźcie.
zniknęła mu plazma.
Szybko!
Dobra, no to kupię sobie nową potem.
Wojtek!
Zaraz będzie prezydentem pewnie. Albo wiceprezydentem.
Prawdopodobnie.
Nie wiem, kiedyś kimś zostanie.
Chodź!
Jestem i tak zarabia więcej niż my.
Wojtek!
Będzie go stać.
Jesteśmy blisko.
O, już jesteśmy, dobra.
Dobra. Jest dużo kandydatów.
Wojtek, tu.
Dobra.
W sumie sobie tak.
Tutaj jest. Jak to ja muszę sam.
Ej, możesz zacząć od lewej, proszę.
Dobra. Jeszcze chwilę poczekamy. Dzień dobry, witam was wszystkich na wyborach prezydenckich. I dzisiaj wyłonimy prezydenta i wiceprezydenta. Zaczynamy od lewej i tu my mamy pana Gniazdka.
Ej. O, dzień dobry.
Pana Gniazdka. Czy pan chce coś powiedzieć?
Tak, z miłą chęcią to powiem. Kurczę, od czego tu zacząć? Co? Na pewno będzie mniej podatków płacenia, w ogóle może nie być. Na pewno będziemy się starać jak najszybciej dostać lekarstwo na koronawirusa, bo to jest naprawdę wielki problem. I bym naprawdę zafundował całemu miastu maski przeciwantywirusowe. Dziękuję, ja już skończyłem.
Dobrze. Dobra zmiana, dobra zmiana. Teraz mamy pana Dave Dex. Dobrze powiedziałem?
Kodeksu.
Dobra. Czy pan chce coś powiedzieć? Cokolwiek?
Oczywiście, że tak.
No to proszę mówić.
Dzięki mnie, jak będę prezydentem, Na nowe ulice, budynki i sklepy różne. Więc głosujcie na mnie.
Dobrze, dobra zmiana, dobra zmiana. Teraz mamy pana Wojtiksa, który... Nieważne, ale wiemy, że jest... Więc ktoś z widowni...
Jakby ja muszę.
Aha, dobrze, no to wysłuchamy pana.
A chwilę, bo jakby to powiedzieć, znam ją na pamięć.
Jak zawodnika.
Z powodu, iż myszy są spoko i Mjolnir, to ja dla każdego, kto na mnie zagłosuje, dam stak szmaragdów mu. To chciał, żebym Wojtix powiedział.
Dobrze. Muszę tu zrobić. Dobra zmiana, dobra zmiana. Teraz mamy panią Ellenę. Czy pani chce coś powiedzieć? Halo?
Tak. A więc tak, jak każdy wie dobrze, ja jestem tutaj policjantką w tym pięknym mieście i
A, dobrze.
Wojtik.
też pracuję w szpitalu, więc chciałabym zmniejszyć opłaty za parkowanie, za szpital, za pobyt w szpitalu, za wszystkie tam rzeczy, które się tam dzieją, więc to jest ze mną.
Ja idę z Wojtiksem na przerwę. Wojtix. Idziemy na przerwę, chodź. Ja.
Ja.
Bogactwo! Ja.
<laughs> Ej, chcesz?
<laughs> Dawaj. Znaczy mam stak.
Mogę jeszcze więcej, proszę bardzo.
O, <laughs> bogactwo. Dobrze, dziękujemy. Ja jestem za oczywiście, więc dobra zmiana.
Ja też.
Teraz mamy pana Arciaka. Czy pan chce coś powiedzieć?
Oczywiście, żebym chciał coś powiedzieć. Chciałbym, żeby za leki, za różne artykuły spożywcze, żeby były w ogóle o wiele tańsze.
Tabliczki daj tabliczki.
Wszystko dobrze, proszę pana, bo tak macha pan głową.
Daj.
No ja pana wysłuchuję.
Dobrze. Nowe leki bym chciał wynaleźć, właśnie na przykład jak takie,
Okej.
jak takie, jak takie, które już właśnie poszły.
Jak takie? Rzeczywiście bardzo dobre.
No, na dachu są. Tak trochę.
A to jest za darmo?
I tak, to darmo są. I wszystkie opłaty za szpitale, za lekarza będą po prostu od Urzędu Miasta.
Dobrze.
Dziękuję.
Więc dobra zmiana, dobra zmiana.
Do widzenia.
Opłacało się kamerować.
Teraz mamy wszystkie przeliczone, znaczy nie przeliczone głosy, tylko wszyscy już się wypowiedzieli, a więc proszę pana o głos, a my pana wysłuchamy, a ja sobie siądę.
Chwilę, bo jest jeszcze jeden głos. Chyba. No co? Jeden na... Czekaj.
Wow.
Czekaj pan.
Co? Okej. Wiem, że jesteś Wojtek. Dobrze.
O nie, to jest jego przemowa.
No to obecnie są 3 głosy na Wojtixa, jeden... Czekaj. 2 głosy na Ellenę, 1 na Gniazdko Janka.
Dwa?
Tak.
Dobrze.
Może pan sobie przeliczyć wszystko ślicznie.
A więc obecnie pani Ellena zostaje wiceprezydentem! Czy pan komentować to jakoś?
Oczywiście. Jestem bardzo wdzięczna każdemu, kto na mnie zagłosował, ale również jestem wdzięczna moim rywalom, że tutaj mogli być ze mną. Dziękuję też wam, tutaj panu prowadzącemu i tutaj panu, że panowie tutaj są. Dziękuję każdemu. Chce ktoś może mój autograf?
Ja już mam. Leczyła mnie pani przez 7 miesięcy.
Dobra. I wygranym jest Wojtix! Jest prezydentem. Czy
Ej, mi się wydaje, że oni chyba chcą na niego zrobić zamach. Mi się to chyba nie podoba tak swoją drogą.
panie Wojtix... Co? Ej, proszę pana, pokaże pan, co on pan miał.
Tak wygląda, jakby oni jakby bardzo nie lubili tego, że on został prezydentem.
Niech pan pokaże, co on pan miał.
Miałem wagonik.
Ja widziałem.
Wagonik.
Jakby oni wszyscy wyglądają, jakby chcieli Wojtixa z wagonik?
Tylko? Na pewno? Jest pan absolutnie pewny?
To.
Czy to jest łapówka?
Co? To fajnie. No. Dobra, pana zostawię zresztą. No dobra. Więc prezydentem... Ała! To.
To...
Wełna chyba.
Ej, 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 ej.
Co za chaos?
Przepraszam, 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 przepraszam.
Wódka.
Nie takie zachowania tutaj. Nie takie zachowania tutaj.
Czy wy chcecie zabić Wojtixa oficjalnie? Czemu wy wszyscy... Czemu chcecie... Oni chcą zabić Wojtixa.
Oni są zazdrośni.
Oni chcą zabić Wojtixa. To jest oficjalnie na niego zamach.
Tak. Ale oni chcą zabić Wojtixa.
Może ja się schowam? Czemu klepią siebie?
Co się dzieje?
Czemu? Czy ten pan nie był przypadkiem ze wsi i nie wziął zasłonków?
Czy pan naprawdę miał wszystko?
Tak.
Wszystko, co mi pan dał?
Tak.
Czy chyba Wojtix nie powinien zostać...
Nie mam broni, no trudno. Ała!
Czy oni chcą chyba zabić Wojtixa. Swoją drogą.
Dobra, trzeba ratować się. Ktoś tu krowy. Pani Ellena też?
Ja? Nie, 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 ja tylko się bronię, jak coś.
Jakby chyba Wojtixa chcieli zabić. O ile mi wiadomo.
Dobra. Wojtix, wyciągnij młot! Młot wujka!
No co jest?
Oni go zabiją, oni go zabiją.
Ej, kto jest prawdziwy?
Czekaj, co? Są dwa Wojtix. Nie mam.
Czekaj.
Który jest Wojtiksem?
Nie mam.
Oba wyglądają tak samo.
Ten ma moc, ten jest prawdziwy.
Który? Ej, to oni teraz zabiją prawdziwego, a nie sztucznego. A poza tym, kto był sztucznym Wojtiksem?
Chyba ten. Chyba, nie wiem.
Czekaj. Tu właśnie
Czekaj, co on pisze? Co się dzieje?
pisze. Jeszcze nic nie pisze, ale zaraz będzie pisać.
Co on pisze? Chwila, to jest sprawa kryminalna. Proszę się odsunąć. Ja mam tu najlepszy...
Kalucz, jesteś ze mną w ekipie. Czekaj, bo nie widzę, co tam pisze.
Czekaj. Ja użyłem laski, by się klonować.
To który jest prawdziwy? O nie, chyba ten jest prawdziwy.
Czyli który jest prawdziwy? Ten, który jest prawdziwy, ten...
Ten jest prawdziwy!
Ten! Dobra!
Szybko trzeba uciekać, oni cię zabiją.
Walić ich! Oni chcą cię zabić! Au! Ała, Wojtix!
A, nie.
Ała, ała, ała!
Ja.
Ała! Wojtix! Masz tarczę!
Szybko, to jest zamach.
Masz tarczę! Wojtix, masz tarczę!
Dobra, mam kosę.
Tarczę masz.
Mam kosę z CS-a.
Masz kosę?
Mam kosę z CS-a. Zabrałem ją z CS-a. <laughs> Czemu wszyscy się mordujecie? Co, jesteś prawdziwy? Który jest prawdziwy? Podpiszcie się czy coś takiego. Nie, ten jest prawdziwy. Dobra, nie rozumiem, czemu ci ludzie ciągle mdleją, no ale ja idę do domu.
Nie wiem, ja też idę.
Nie mam zamiaru się z nimi bić. Mam chleby. Idę do domu.
Wojtix, ale
Cały dzień przesiedzieliśmy na... No, cześć gniazdko.
na tym.
Na cały na wyborach.
Musimy się bronić. Musimy się bronić.
Ej, wróciłem z przerwy.
Już mam kosę z CS-a.
Ej, wróciłem z przerwy. Co mnie ominęło?
Ty masz kosę CS-a, a ja mam też kosę CS-a.
Zabrałem kosę z CS-a.
Ej, co mnie ominęło?
Też mam.
Wróciłem z przerwy.
Gdzie ty jesteś?
Chcieli zabić Wojtiksa i Wojtix miał swojego klona.
Tak.
O lol. <laughs> Wojty. Ale mówili, że czarnej magii.
Przecież oni dyskwalifikują za czarną magię.
A, laski użył. On laski użył, no to to nie czarna magia.
Ej, oni tu zaraz przyjdą i nas chcą chyba zabić.
Dobra, szybko, szybko, chować się do schronu.
No bo Zelda!
Oni tu pewnie zaraz przyjdą.
Tak, oni nie wiedzą, gdzie to jest.
Oni na pewno wiedzą, gdzie to jest. Oni muszą tutaj przyjść. To jest ten dziwny... Przecież mamy najdziwniejszy dom. Chwilę, trzeba zabarykadować drzwi.
Mamy najdziwniejszy dom.
Drzwi, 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 szybko. Jakimś, nie wiem, macie cokolwiek? Mam coś, mam.
Idź do tajnej bazy, znaczy do schronu.
Chwilę, zabarykaduję drzwi.
O Boże, co jest nie tak dzisiaj?
Wojtix, ja się nie mogę, dobra. Ja idę do siebie.
To jest Wojtix.
Do swojego pokoju
To jest Wojtix.
Dobra, drzwi są zabarykadowane od środka.
idę.
To jest Wojtix.
Idę do swojego.
Patrzę, czy oni tu idą. Dobra, ale zaraz tutaj przyjdą, na pewno muszą tu przyjść.
Jakby mnie coś ominęło, to tutaj daję wszystkie swoje pieniądze, które mam.
Ej, oni nie idą tu dalej. Zaraz muszą tutaj przyjść.
Nie idą?
Zabarykadowałem drzwi.
Myślałem, że przyjdą, ale Uff, a to był dzień.
Czat, czat, SMS, SMS.
Gdzie jesteś, panie Spider?
Laskę miał wujek. SMS, SMS.
Znaczy, panie, no. Laska miał wyjść.
Idę, idę, idę.
Gdzie jesteś?
Idę już, przechodzę przez studio. Oni zaraz przyjdą tutaj pewnie do domu.
A, przechodź przez studio, to ci pomogę.
Zabarykadowałem drzwi na górze.
Dobra.
Ej, muszę się przebrać, bo ten garnitur...
Dobra, musimy być w jakimś bezpiecznym czymś.
W jacuzzi!
No kurczę, nie, chodźmy tu. Tu jest najbezpieczniej.
Gdzie?
No przy akwarium. W ogóle tak bardzo nie karmiliście tych zwierząt, że zmarły?
Przy akwarium? Gdzie? Gdzie wy jesteście?
Przy akwariach. No chodź, w kalucz. Tu, chodź, akwaria.
No.
Gdzie jest akwaria?
Aha.
Tu!
To jest pokój Wojtiksa. Tu mój jest troszeczkę bardziej przestronny. Troszeczkę większy.
Ej, fajne ciuchy se kupiłem.
Ktoś je za... Fajna bluza.
Chodźcie do mnie, albo czekaj.
To napisał?
Chwilę.
Ej, Wojtix, znalazłem to, masz. Uda ci się.
Czekaj.
Masz, masz, Wojtix, Wojtix. Masz.
Ej, ja tu robię przejście.
Gdzie?
Albo dobra, chodź.
Ej, dobra, ej, chwilę, ja na sekundę idę zobaczyć, co tam się dzieje i gdzie oni są.
Ja pójdę z tobą.
Czekaj, ja idę z tobą, bo jestem uzbrojony. Najlepiej w świecie.
Ej, a wiesz,
Ja mam swoją kosę z CS-a.
Czekaj, może my tutaj mamy
a ja też mam.
Oni tu muszą przyjść.
jakieś rzeczy.
Oni zaraz tu... O nie, oni tu już są!
Czekaj, zbrojownia. Nie ma nic zbrojowni.
Są już! Są już!
No to po nas.
Są już! Są już! Kalucz!
A są w naszej bazie?
Kalucz!
Oni tu są.
Kalucz! Jestem w bazie! Oni już są! Kalucz, gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Tu! W pokoju Wojtiksa!
Pomocy!
Oni są w tajnej... Oni już są w naszym domu!
To
O nie, dobra.
Szybko, ja
załóżcie się
Nie
wiem, gdzie się schować!
kogo.
mogę się dowiedzieć.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie! Chodźcie!
Gdzie? Gdzie?
Tutaj macie dwa bloki.
Nie, musimy iść na wojnę.
Zmieścicie się tam wszyscy.
Musimy iść na wojnę.
Czekaj, daj blok.
Nie. Dam rady.
Musimy iść na wojnę.
Tylko ty jesteś uzbrojony.
Ale...
Wszyscy, którzy nie są uzbrojeni, to chodźcie tutaj.
Jakbyście mnie kiedyś nie zobaczyli, to wam mówię tylko ostatnie słowo.
Poczekajcie chwilę.
Zawsze was lubiałem. Dzięki za współpracę.
Dobra.
Lubiałem? Serio?
Nawzajem, Kalucz.
Dobra, idę.
Dobra.
Wojtix, idziemy.
Dobra, w sumie też mogę z wami iść. Mam kosę. O
Ej, co się dzieje?
Dzień dobry.
nie!
Nie.
Pani policjant! Dzień dobry.
Dlaczego ona jest...
Dzień dobry.
Ej, stop, ona jest wice... Ej, stop, to jest wiceprezydent. Ej, bijcie go!
Dawaj, czekaj.
Ja tylko chciałam pogratulować prezydentowi.
A, to może pani z tamtych nienormalnych ludzi chcą nas bić.
To przepraszam.
Zabić Wojtiksa.
Przepraszam. A na razie my jesteśmy gotowi.
On mi coś wyleje.
Pan ich pobije, prosimy. Do widzenia, do widzenia. Do widzenia.
Ej. Ej.
Dzień dobry. Do widzenia.
Ej!
On ma tarczę kolegi wujka.
Ej, chodź tu. A co pani tutaj tak w ogóle no, robi?
Proszę mnie zabić.
Co?
Dlaczego? Ale dlaczego?
Proszę mnie zabić.
Ale dlaczego?
Ale proszę mnie zabić. Ja chcę zostać zabita przez ten młot.
Aha.
Nie przez pana, sio mi z panem, sio.
Aha.
Ja chcę przez młot. Chcę umrzeć honorowo.
Okej.
Gdzie wy jesteście?
Państwo co tutaj robią?
Co wy...
Panowie.
Co wy tu... Co? Mnie tu nie ma!
Ale...
No to jak nie przez młot, to przez nóż.
Dobra, musimy ich walić na klap.
Wyjaśniamy! Wyjaśniamy! Wyjaśniam ich!
O nie!
Aha, bo...
O nie!
To ja!
Wojtik!
Nie!
A, to nie ty. Gdzie on jest? O nie, to on! Piko! Aaaa! Dobra. Dobra.
Z kosą z CS-a nie ma mocnych. Zaraz wiesz, że oni tutaj znowu przyjdą.
Nie.
Tu się nie da umrzeć. Chyba. Nie wiem. Czemu nie mamy nagle naszej półpłytki?
Ej, chyba musimy kończyć. Może jeszcze raz to Ej, chłopaki, ja już.
Dobra, zobacz.
Pa!
Dobrze. Drodzy widzowie, pamiętajcie, żeby dać łapkę w górę, no bo to oczywiście więcej pieniędzy dla nas.
Wrócę.
Oczywiście na serwerze, pamiętajcie. Nasze... To... Dobrze. Ja próbuję tutaj przeżyć.